Rudu, rudu, rudu. Du, du, du.
A widziałem te uga buga?
Boga, boga, duba, duba.
O.
Boga piekarze, boga piekarze.
O Jezu.
Ciry bum cim cim pam.
O siema, siema, dzisiaj nagrywamy z Rozalem i panem Majstrem.
Eluwa.
Wykonujemy taktykę na żółwia. Jacek, co sądzisz o tej taktyce?
No to jest nowa proligowa taktyka. Od dziś każdy nią gra.
Tak.
No wiadomo. Najlepiej.
Piłka.
Ręgie, ręgie, ręgie. O, ale masz farta, Rozal, jak zwykle. Dobrze, nie zginąłeś jeszcze.
Gram w piłkę, mam piłkę.
Niesamowite.
No, masz piłkę?
O kurde. Piłka.
No nie wiem, jak tam twoja piłka.
Jestem pewny, że zaraz... O, chciałem powiedzieć, że zaczną wychodzić sojusznicy.
Toczy się.
Tam zaczną. O, co jest, kurwa?
Miód.
Nie.
To co się stanęło?
No tam, tam.
Kurwa, Rozal czemu zginął?
<laughs>
Gdzie był? To był miod?
No, chyba tak, bo dronholem go zabijemy. <laughs>
To Jacek, co za skiller.
Ktoś chyba idzie na schodach.
Tak.
Albo zaraz dupnie haczem.
A to był miod. O nie, wykryto się, najgorzej.
Niszczę tą kamerę. Nie ma takich kamerowowów. Ty.
Ty, co za taktyka? Oni strzelają przez hacza, co za dobrzy gracze. O kurwa. Aż nos mnie zaswędził, niemożliwe. Co tu się dzieje?
Ale ktoś dropnął, ale z lewej strony.
Uj! O, niestety. Taktyka nie zadziałała tym razem.
Nie no.
No, prawie no prawie, no. Ach, witamy na kolejnej mapie. Może tym razem nam pójdzie lepiej. Naszą taktyką świetną. Mają dobry punkt do zaatakowania i do zraszowania. Przez nas. Więc może być bardzo dobrze.
Tak, Puls to jest dobry tip.
Zrobimy, jak zwykle. Nie no, Jacek tam wtedy fraga jednego zrobił.
Odbijesz C4 tarczą.
Tak.
To tu mnie daj robiłeś.
No nie, wykryto się.
O nie.
Wykryto cię.
Najgorzej.
Niszczymy kamerki?
O.
To za wami była kamerka, a wy serio niszczycie.
Watch out. O, serio. Po co to komu? Watch out for the... Dobra, Rozal, weź iść pierwszy.
Ja zawsze mam iść pierwszy.
No kurde! Wyskoczyła mi okno.
O, niestety, Jacek, tak to bywa.
No masz kamerkę na górze, nie widzisz? Na drewnianym tym.
A, faktycznie.
Nie widziałem, nie patrzyłem, po co to komu, po co patrzeć.
Dobrze, że mamy IQ w teamie.
Dobra, idź! Rozal, idź pierwszy.
Idę.
Podobno masz dobrą, twardą tarczę taką. Dobra, cicho, nikt nas nie słyszy. Nikt nas nie widzi.
No mi się wydaje, że ktoś chyba nad haczem.
E tam!
I że puls.
O, co z tego, że już mam mało HP? Nieważne. O, co z tego, że zabiła mnie Frostka, strzelając nie we mnie.
No ale przynajmniej też ktoś u nich zginął.
Dobra, nie, jednak nie polecam tej taktyki. Siema. <laughs>